Otwieram obrady czternastej nadzwyczajnej sesji Rady Powiatu w Kraśniku, zwołanej w trybie nadzwyczajnym na wniosek Zarządu Powiatu. Proszę Państwa o powstanie. Zostanie odegrany hymn państwowy. Witam, witam Państwa radnych serdecznie na, po przerwie wakacyjnej. Witam serdecznie także naszych zaproszonych gości. Witam panią skarbnik, witam pana sekretarza, witam panią Martę Gajewską, dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych.
Zgodnie z... Witam także pana starostę, pana wicestarosta, oczywiście członków także zarządu. Zgodnie z listą obecności na dzisiejszej sesji przebywa dwudziestu jeden radnych, co stanowi oczywiście niezbędne kworum do podejmowania uchwał. Przechodzimy do punktu drugiego, uchwalenie porządku obrad. Informuję, że sesja nadzwyczajna została zwołana na wniosek zarządu powiatu. Gdzie jest ten wniosek? Jest. Na podstawie artykułu piętnastego ustęp siedem ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym. Czytam wniosek oczywiście zarządu. Zarząd Powiatu wnosi o zwołanie sesji nadzwyczajnej w dniu dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Proponowany porządek obrad to otwarcie obrad sesji, drugie uchwalenie porządku obrad, trzecie podjęcie uchwał w sprawie zmian budżetu powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok, w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej oraz czwarty punkt zamknięcie obrad sesji. Materiały wraz z porządkiem obrad zostały udostępnione Państwu w systemie sesji, a Państwo zostali powiadomieni zgodnie z naszym zwyczajowym rytuałem. Zapytuję się, chcia-, chciałbym się zapytać, czy ktoś z Państwa radnych chciałby wnieść jakieś uwagi do, do naszego porządku. Jeśli nie ma uwag, proszę o przegłosowanie tego porządku. Czy jesteśmy gotowi? Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jakiegoś stresu mam ci. Informuję, że przy dwudziestu jeden głosach za przyjęliśmy porządek dzisiejszej nadzwyczajnej sesji. Przechodzimy do punktu trzeciego. To jest podjęcie uchwał. Jesteśmy w literze A w sprawie zmian budżetu powiatu na dwa tysiące dwudziesty rok. Projekt tejże uchwały Państwo otrzymali wraz z materiałami w systemie e-sesja, a omówienie tego projektu poproszę panią skarbnik Iwonę Szymańską.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, w przedstawionym projekcie uchwały w sprawie zmian budżetu powiatu dochody budżetu zwiększyły się o kwotę dwa miliony siedemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dwa złote do kwoty sto trzydzieści dziewięć milionów dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć złotych i siedemdziesiąt dwa grosze. Wydatki budżetu powiatu zwiększyły się również o kwotę dwa miliony siedemdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset trzydzieści dwa złote do kwoty sto czterdzieści cztery miliony sześćset siedemdziesiąt tysięcy osiemset trzydzieści jeden złotych i sześćdziesiąt dwa grosze. Jeżeli chodzi o dochody, w, dziale, w rozdziale sześćset czternaście Drogi publiczne powiatowe dochody bieżące zostały zmniejszone o kwotę sto tysięcy złotych, pomoc finansowa od jednostek samorządu terytorialnego. Również w rozdziale sześćset czternaście Drogi publiczne powiatowe dochody majątkowe zostały zwiększone o kwotę trzysta siedem tysięcy złotych, pomoc finansowa od jednostek samorządu terytorialnego. W rozdziale osiemdziesiąt pięć dwieście dwa Domy Pomocy Społecznej zwiększenie dochodów bieżących o kwotę milion czterysta siedemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa złote. Są to środki z województwa lubelskiego na wsparcie działań związanych z przeciwdziałaniem skutkom rozprzestrzeniania się pandemii COVID dziewiętnaście w domach pomocy społecznej. W rozdziale osiemdziesiąt pięć pięćset cztery Wspieranie rodziny zwiększenie dochodów bieżących o kwotę czterysta jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych, środki z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego na wsparcie dzieci umieszczonych w pieczy zastępczej w okresie epidemii COVID dziewiętnaście. Rozdział dziewięć zero zero pięć Ochrona powietrza atmosferycznego i klimatu, zwiększenie dochodów majątkowych o kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych, środki z Ministerstwa Finansów, rozliczenie projektu termomodernizacja powiatowych budynków użyteczności publicznej. Wydatki w rozdziale sześćset czternaście Drogi publiczne powiatowe, zmniejszenie wydatków bieżących o kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, na remont mostu na rzece Tuczyn w Mniszku zmniejszenie kwota dwieście tysięcy złotych i remont drogi powiatowej dwadzieścia sześć trzydzieści jeden L Ratoszyn-Wierzbica zwiększenie kwota pięćdziesiąt tysięcy złotych. Również w rozdziale sześćset czternaście Drogi publiczne powiatowe zwiększenie wydatków majątkowych o kwotę sześćset trzydzieści jeden tysięcy sto dwanaście złotych. Na zadanie budowa chodnika przy drodze dwadzieścia siedem zero jeden L w gminie Annopol zmniejszenie wydatków o kwotę dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Zadanie przebudowa mostu na drodze powiatowej dwadzieścia dwa osiemdziesiąt dziewięć L w miejscowości Zakrzówek zmniejszenie wydatków o kwotę sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dwa złote. Utworzenie nowego zadania inwestycyjnego, opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej dotyczącej przebudowy drogi powiatowej dwadzieścia siedem pięćdziesiąt dwa L z Drapy Pułankowice w gminie Wilkołaz, kwota pięćdziesiąt tysięcy złotych. Utworzenie zadania budowa chodnika przy drodze powiatowej dwadzieścia siedem zero siedem L w miejscowości Grabówka, kwota trzydzieści tysięcy złotych. Utworzenie zadania budowa chodnika przy drodze powiatowej dwadzieścia siedem zero jeden L w miejscowości Rachów Nowy, kwota trzydzieści tysięcy złotych.
Utworzenie zadania budowa chodnika przy drodze powiatowej dwadzieścia siedem zero jeden L w miejscowości Sucha Wólka, kwota trzydzieści tysięcy złotych. Utworzenie zadania przebudowa drogi powiatowej dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem L w miejscowości Rudki Góry w gminie Zakrzówek, kwota dwadzieścia dwa tysiące złotych na opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej. Utworzenie zadania przebudowa nawierzchni chodnika leżącego w ciągu drogi powiatowej dwadzieścia siedem zero dwa L w miejscowości Wyżnianka, kwota pięćdziesiąt tysięcy złotych. Utworzenie zadania przebudowa nawierzchni chodnika leżącego w ciągu drogi powiatowej dwadzieścia siedem zero dwa L Dzierzkowice-Kraśnik w miejscowości Wyżnica Kolonia, kwota dwadzieścia tysięcy złotych. Utworzenie zadania budowa chodnika wraz ze zjazdami przy drodze powiatowej dwadzieścia siedem zero jeden L na odcinku Zakościelne Skorczyce Popkowice, kwota sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. Utworzenie zadania przebudowa nawierzchni drogi powiatowej dwadzieścia sześć dwadzieścia dwa L w miejscowości Majdan Bobowski w gminie Urzędów, kwota czterysta dwadzieścia trzy tysiące sześćdziesiąt cztery złote. Utworzenie zadania opracowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej przebudowy mostu wraz ze zjazd, z dojazdem w ciągu drogi powiatowej dwadzieścia siedem jedenaście L w miejscowości Mniszek w gminie Gościeradów, kwota sto tysięcy złotych. W rozdziale sześćset siedemdziesiąt osiem usuwanie skutków klęsk żywiołowych, zmniejszenie wydatków majątkowych o kwotę dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące sto dwanaście złotych i na zadanie przebudowa drogi powiatowej dwadzieścia siedem dwanaście L w gminie Gościeradów zmniejszenie kwota pięćdziesiąt tysięcy złotych oraz zadanie przebudowa drogi powiatowej dwadzieścia sześć czterdzieści cztery L w gminie Annopol zmniejszenie kwota dwieście dwadzieścia cztery tysiące sto dwanaście złotych. W rozdziale osiemset osiemdziesiąt pięć sto jedenaście Szpitale ogólne zwiększenie wydatków bieżących o kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych, dotacja dla S P Z O S Kraśnik na zadanie zakup sprzętu medycznego dla S P Z O S w Kraśniku. W rozdziale osiemdziesiąt pięć dwieście dwa Domy Pomocy Społecznej zwiększenie wydatków bieżących o kwotę milion czterysta siedemnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa złote, środki z województwa lubelskiego dla domów pomocy społecznej. Rozdział osiemdziesiąt pięć trzysta dziewięćdziesiąt pięć Pozostała działalność, zwiększenie wydatków bieżących o kwotę dziewięć tysięcy sześćset na wkład własny opieka wytchnieniowa i środki przesunięte z rozdziału osiemdziesiąt pięć pięćset osiem rodziny zastępcze. W rozdziale osiemdziesiąt pięć pięćset cztery wspieranie rodziny, zwiększenie wydatków bieżących o kwotę czterysta jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych, środki z Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego dla P C P R u. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik. W dniu dzisiejszym obradowała także Komisja Budżetowa, a jej przewodniczącego proszę o przedstawienie opinii.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa w dniu dzisiejszym obradowała i pozytywnie przyjęła projekt uchwały odnośnie zmian budżetu powiatu na rok dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Jeśli nie ma chętnych do zabrania głosu, radny Andrzej Maj.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja mam pyta-, dwa pytania. Pierwsze, bo tworzonych jest kilka nowych zadań i czy w tych zadaniach są deklaracje wkładu gmin, czyli czy zarząd dalej jak gdyby stosuje tą zasadę, że czy wkład własny, czy jak jest inwestycja bez dofinansowania jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i czy są jakieś deklaracje, w jakiej formie te deklaracje są. To jest jedno pytanie. Drugie, czy zarząd ma już jakiś wstępny podział tych środków województwa lubelskiego na D P S-y, milion czterysta siedemnaście tysięcy, co zamierza z tych środków zrobić, jakie, jakie inwestycje, czy jakie działania podjąć? Także bardzo bym prosił o wyjaśnienie.
Dziękuję bardzo panu radnemu. Czy ktoś z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos, zanim oddam głos członkom zarządu? Jeśli nie, to w imieniu zarządu będzie odpowiadał wicestarosta Andrzej Cieśla.
Panowie Przewodniczący, Szanowni Radni, oto jeżeli chodzi o drogi, to tak, tutaj wpłynęły do nas uchwały rad gmin, także te zadania, które są wprowadzone na nowo, są w drodze jakby zadeklarowanych środków z budżetu gmin, między innymi z Urzędu Miasta Urzędów, te sto siedemdziesiąt tysięcy złotych na chodnik, z gminy Wilkołaz pięćdziesiąt tysięcy złotych na projekt tejże drogi przez Drapy Wólkę do drogi wojewódzkiej osiemset czterdzieści dwa, z gminy Zakrzówek dwadzieścia dwa tysiące złotych na projekt tej drogi Rudki Góry. No i na pozostałe również są deklaracje. Jeżeli na razie nie uchwały już konkretne o przyznaniu tych środków, to przynajmniej uchwały deklaracyjne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytanie było także o D P S-y. Pani skarbnik, zapraszam.
Jeżeli chodzi o D P S-y, na D P S Kraśnik została przeznaczone trzysta trzydzieści tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, D P S Gościeradów czterysta czternaście tysięcy osiemset siedem złotych i D P S Popkowice sześćset siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście złotych. Wydatkowane te środki będą no, zgodnie z zapotrzebowaniem, które poczyniły D P S-y. Głównie będzie to no, środki wszystkie w związku no, z zapobieganiem COVID dziewiętnaście oraz dodatki dla personelu. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani skarbnik. W związku z tym proszę Państwa o przegłosowanie przedstawionej uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Zapraszam radnego Jarosława Czerwa do mikrofonu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, ja głosowałem za, co prawda komputer nie jest podłączony do systemu e-sesja, ale myślę, żeby nie przedłużać sprawy, bardzo proszę o odnotowanie w protokole mojego głosu jako głosu w głosowaniu imiennym, takie powiedzmy hybrydowe. Radni głosują w systemie e-sesja, ja zagłosowałem za, także myślę, że można to uznać jako, jako, jako skuteczne głosowanie z racji tego, że w tym momencie nie ma możliwości, żebym zagłosował, a też nie chciałbym, żeby z mojego powodu sesja... Tak? Dobrze.
Dziękuję bardzo. Mamy wynik głosowania. Przy dwudziestu jeden głosach za uchwała została przyjęta i nie musieliśmy głosować, jak to pan radny wspomniał, hybrydowo. Takie modne słówko w dzisiejszych czasach. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do litery B punktu trzeciego w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Projekt tej uchwały oczywiście został także Państwu udostępniony w systemie e-sesja. A o przedstawienie szczegółów proszę panią skarbnik Iwonę Szymańską.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w przedstawionych zmianach w wieloletniej prognozie finansowej dotyczą one zwiększenia kwoty dochodów w dwa tysiące dwudziestym roku o kwotę dwa miliony sześćset trzydzieści sześć tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote i dziewiętnaście groszy do kwoty sto trzydzieści dziewięć milionów dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt sześć złotych i siedemdziesiąt dwa grosze. Wydatki zwiększają się również o kwotę dwa miliony sześćset trzydzieści sześć tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote i dziewiętnaście groszy do kwoty sto czterdzieści cztery miliony sześćset siedemdziesiąt tysięcy osiemset trzydzieści jeden i sześćdziesiąt dwa grosze zgodnie ze zmianami w budżecie. Jeżeli chodzi o dochody w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, zostały zwiększone o kwotę osiemset tysięcy złotych do kwoty sto siedemnaście Miliony sześćset trzydzieści tysięcy zero trzydzieści złotych pięćdziesiąt cztery grosze i wydatki zostały zwiększone o tą samą kwotę do kwoty sto piętnaście milionów siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset trzydzieści cztery złote i sześćdziesiąt dwa grosze. Jeżeli chodzi o załącznik numer dwa, wykaz przedsięwzięć, zostało wprowadzone nowe przedsięwzięcie inwestycyjne, bieżące, przepraszam, remont drogi powiatowej dwadzieścia sześć trzydzieści jeden L Ratoszyn-Wierzbica w gminie Urzędów. Łączne nakłady finansowe milion sześćset tysięcy złotych, limit wydatków roku dwa tysiące dwudziestego pięćdziesiąt tysięcy złotych i limit wydatków roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego milion pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. W dniu dzisiejszym obradowała Komisja Budżetowa. Pan Roman Bijak, przewodniczący tej komisji, przedstawi teraz opinię.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Komisja Budżetowa w dniu dzisiejszym pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały w sprawie zmiany wielorocznej prognozy finansowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Panu Przewodniczącemu. Przechodzimy do dyskusji. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Jeśli nie ma chętnych, proszę o przegłosowanie uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Prosimy o pomoc Biuro Rady. Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta przez Radę Powiatu przy dwudziestu jeden głosach za. W związku z tym, że sesja ta nie ma innych punktów, prosiłbym Państwa, jeśli będą takie sugestie co do sposobu przeprowadzenia sesji, sposobu zabezpieczania się, jestem otwarty na rozmowę w tym temacie. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijać. W związku z tym przechodzimy do punktu czwartego, czyli zamknięcie sesji. Stwierdzam, że porządek został wyczerpany. W związku z tym zamykam czternastą nadzwyczajną sesję Rady Powiatu w Kraśniku w dniu dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dziękuję Państwu radnym za wizytę.